SADEKO zajmuje się projektowaniem, budową i serwisowaniem oczyszczalni ścieków komunalnych i przemysłowych. Zaczynaliśmy od serwisu i te doświadczenia serwisowe pozwoliły nam na zaprojektowanie, wdrożenie i wykonanie własnych rozwiązań technologicznych. Takimi przykładowymi obiektami zrealizowanymi już z powodzeniem są to rozbudowa i przebudowa oczyszczalni ścieków w Turku, budowa podczyszczalni ścieków dla Zakładu Przemysłu Tytoniowego oraz budowa oczyszczalni ścieków i infrastruktury komunalnej na Polskiej Stacji Badawczej na Antarktydzie. Dzięki finansowaniu, szczególnie udzieleniu kredytu obrotowego, możemy realizować nasze inwestycje. Ta współpraca jest bardzo dobra. Przede wszystkim cenimy sobie zespół Alior Banku, który wychodzi nam naprzeciw i możemy z nimi negocjować warunki naszego finansowania.
Patrząc na naszego klienta, w pierwszej kolejności właśnie patrzymy na zarząd, patrzymy na osoby, które tworzą firmę, które tworzą to, co firma wnosi. Tak naprawdę to zaplecze, którego trudno zmierzyć w jakiś sposób wynikami finansowymi, bo wyniki finansowe to jest tylko efekt pewnych działań. Natomiast to, jeśli jest determinacja, jeśli jest wizja, jeśli jest know-how, jeśli też prezes czy właściciel pokazuje swoje, swoją determinację, no to to jest coś, co my zawsze wspieramy i też od razu dzięki temu chętniej nawiązujemy współpracę i dajemy też inne warunki tej współpracy.